Witaj. Ja jestem Rivet. Nadeszła najwyższa pora, aby po raz kolejny zagrać w grę. Usłyszysz pięć strasznych zagadek. Czy jesteś w stanie odgadnąć ich przerażające drugie dno? Odpowiedz na nie w komentarzach. Nie sugeruj się odpowiedziami innych, bo każda sytuacja może mieć wiele wyjaśnień. Odpowiedzi do zagadek z poprzedniego odcinka są na moim fanpage'u. Link w opisie. Jeżeli podoba Ci się ten cykl, sugeruję rzucić łapką w górę. Zaczynajmy. Numer jeden. W saunie leży martwy mężczyzna. Obok niego termos. Narzędzia zbrodni nigdy nie znaleziono. Dlaczego? Numer dwa. Pięciu przyjaciół wskoczyło razem do morza. Mimo że umieli pływać, kilka godzin później wszyscy byli martwi. Dlaczego? Numer trzy. Mężczyzna jedzie samochodem zestresowany. Włącza radio. Słyszy, jak rozpoczynają się ostatnie tego dnia wiadomości. Speaker zaczyna przemówienie. Mężczyzna oddycha z ulgą. Nagle słychać szelest i speaker milknie. Mężczyznę oblewa pot. Szybko włącza radio w telefonie. Tu też nic nie słyszy. Wściekły wysiada z samochodu. Robi kilka kółek po chodniku, po czym wyciąga z samochodu pistolet i strzela sobie w głowę. Dlaczego? Numer cztery. Pewien facet wcześnie przybył na przyjęcie i wypił trochę ponczu. Następnie szybko wyszedł. Wszyscy inni goście umarli z powodu zatrucia, a policja stwierdziła, że trucizna była właśnie w ponczu. Co więcej, znajdowała się tam już, gdy on pił poncz. Dlaczego ten facet się nie zatruł? Numer pięć. U podnóża góry leży nagi, martwy mężczyzna. W ręce trzyma wypaloną zapałkę. W jaki sposób umarł?